Witam w mojej piwnicy. Jest mi bardzo miło Was tutaj gościć. Dzisiaj są moje urodziny. Dlatego tak trochę się błyszczę. Siadajcie razem ze mną. Zapraszam Was na moją sofę. To jest naprawdę piwnica. Ja sobie ją przygotowałam do takich nagrań, bo wiecie, jak to jest w domu, zawsze ktoś się kręci, coś się dzieje i nie ma takiej możliwości, albo psy szczekają. Także zapraszam Was na swój program. Ja to robię, ponieważ to będzie fajna pamiątka dla mnie. Może też trochę chcę sobie coś udowodnić. Mój program to nazywa się Po mojemu, bo to będzie właśnie po mojemu robione, czyli w moim tempie, nikogo nie chcę naśladować. No i zobaczymy, no, taki fajny eksperyment. <laughs> Żeby to było naturalne, ja nie zawsze tak wyglądam. To wszystko jest sztuczne, ale dzisiaj jest Sylwester, więc dlatego na co dzień wcale tak nie wyglądam i powiem szczerze, że to jest nawet trochę uciążliwe. No dobrze, to będzie program po mojemu. Najpierw będziemy się spotykać w piwnicy, jeśli tylko tego chcecie. Jesteście tu bardzo mile widziani. Ja mówię bardzo powoli, nie krzyczę, no bo mam taki charakter, nie dam rady inaczej. Ale tak jak mówię, chcę być sobą. Fajnie będzie to później sobie cofnąć, obejrzeć, no i dla potomnych. A teraz w ogóle taka moda, jak wiecie, tak? Wiecie, jestem bardzo nieśmiała, więc to też jest dla mnie, no taki nie egzamin, ale no po prostu bawię się tym, <laughs> powiem szczerze. Będziemy rozmawiać trochę o życiu, o doświadczeniach, o muzyce, o sztuce, o książkach, o codzienności. Ja bym chciała, żeby tak raczej w tym moim vlogu po mojemu panował taki spokój, bo to właśnie do mnie pasuje i tak rezonuje ze mną. Nie jestem przebojowa, więc i nawet muszę się, widzę tutaj też bardzo pilnować, żeby się tak nie kiwać, nie bujać, bo to też takie nerwowe u mnie. To też fajnie tak sobie troszeczkę panować nad sobą. Dobrego nowego roku. Wszystko, co możliwe, już się spełniło, a co niemożliwe, właśnie się spełnia. No dobra, no to zapraszam i widzę Was znowu na sofie następnym razem. Do zobaczenia.